W programie Comarch ERP Optima możliwa jest integracja z aplikacją Comarch Shipping, która umożliwia użytkownikom skorzystanie z szerszej listy firm kurierskich. Aplikacja Comarch Shipping obsługuje procesy związane z nadaniem przesyłek bezpośrednio do dokumentów stworzonych w programie Comarch ERP Optima, a także umożliwia ręczne wprowadzenie zleceń w samej aplikacji. Warunki konieczne, które muszą zostać spełnione w celu utworzenia zlecenia nadania przesyłki z wykorzystaniem aplikacji Comarch Shipping, to przede wszystkim użytkownik musi posiadać konto w Comarch Cloud i mieć aktywowany dostęp do usługi Comarch Shipping. Dane w pieczątce firmy muszą zostać uzupełnione, w tym również numer NIP. Przy współpracy z aplikacją Comarch Shipping z poziomu Comarch ERP Optima informacja o kontekście firmy jest ustalana na podstawie numeru NIP firmy, w której pracuje użytkownik programu. W aplikacji Comarch Shipping musi być ustawiony jako domyślny co najmniej jeden kurier. Aby skonfigurować współpracę z aplikacją Comarch Shipping, przechodzimy do menu System, Konfiguracja, Firma, Przesyłki, Comarch Shipping. Następnie po kliknięciu w przycisk Comarch Shipping pojawia się okno umożliwiające zalogowanie do aplikacji. Wpisujemy login oraz hasło do konta Comarch Cloud. Jeżeli użytkownik nie dokona logowania z tego poziomu, może zalogować się podczas dodawania zlecenia nadania przesyłki na zakładce Comarch Shipping. Po poprawnym zalogowaniu konfigurujemy współpracę z Comarch Shipping poprzez zaznaczenie parametru Tworzenie zleceń nadania przesyłek z wykorzystaniem aplikacji Comarch Shipping oraz odpowiednio uzupełniamy pozostałe parametry. Wygenerowanie zlecenia nadania przesyłki jest możliwe z zakładki Ogólne Przesyłki kurierskie. Nadanie przesyłki jest również możliwe z listy oraz formularza dokumentu faktury sprzedaży, paragonu faktury proforma, faktury zaliczkowej oraz w przypadku modułów Handel, Handel Plus z listy oraz formularza dokumentu, rezerwacji odbiorcy, wydania zewnętrznego, rozchodu wewnętrznego, a także przesunięcia międzymagazynowego. Dla modułu Serwis z poziomu listy oraz formularza zlecenia serwisowego. Przechodząc na listę faktur sprzedaży, wchodzimy do formularza faktury sprzedaży, a następnie klikamy w ikonę umożliwiającą utworzenie przesyłki kurierskiej. Na formularzu zlecenia nadania przesyłki na zakładce Ogólne widoczny jest numer zlecenia nadania przesyłki oraz data wystawienia, będąca datą utworzenia zlecenia. Z tego poziomu widoczne są również dane nadawcy pobierane bezpośrednio z formularza adresu oddziału oraz odbiorcy pobierane bezpośrednio z karty kontrahenta. Przechodząc na zakładkę Comarch Shipping, standardowo podstawiany jest kurier zdefiniowany w aplikacji Comarch Shipping jako domyślny. Istnieje również możliwość zmiany kuriera poprzez wybranie go z rozwijanej listy. Z tego poziomu podpowiada się również domyślny szablon spedycji dla wybranego kuriera. W polu Data nadania określamy datę oraz przedział czasowy, w którym planowany jest przyjazd kuriera. W zależności od wybranej firmy kurierskiej możliwe jest również wprowadzenie kodu punktu odbioru. W polu Ubezpieczenie, deklarowana wartość pobierana jest wartość brutto z dokumentu w zależności od ustawień zdefiniowanych na szablonie spedycji w Comarch Shipping. W prezentowanym przykładzie na szablonie jest ustawione pobranie kwoty ubezpieczenia z dokumentu. W przypadku zaznaczenia parametru pobranie do pola przenoszona jest również wartość brutto pobierana z dokumentu. Jeżeli w konfiguracji został zaznaczony parametr jeżeli forma płatności to, wówczas kwota pobrania podpowiada się tylko wtedy, gdy wskazana forma płatności na dokumencie jest zgodna z formą płatności zdefiniowaną w konfiguracji. W prezentowanym przykładzie ustawienie parametru pobranie uzależnione jest od formy płatności przelew. Po uzupełnieniu powyższych parametrów klikamy w ikonę umożliwiającą zamówienie kuriera. W oknie pojawia się numer zlecenia z Comarch Shipping, informacja dotycząca stanu zlecenia, a także data zgłoszenia.
Poniżej dostępne są również dane dotyczące rodzaju paczki, numeru listu przewozowego oraz linku do śledzenia przesyłki, jeżeli jest on zwracany przez daną firmę kurierską. W oknie dostępna jest również ikona umożliwiająca podgląd bądź wydruk listu przewozowego. Natomiast przechodząc na zakładkę Dokumenty, wyświetlane są dokumenty, z których zostało utworzone zlecenie. Klikając w ikonę dostępną w prawej części okna, istnieje możliwość podglądu zlecenia nadania przesyłki bezpośrednio w Comarch Shipping. Z tego poziomu widoczne są wszystkie dane przekazane bezpośrednio z programu Comarch ERP Optima, między innymi dane nadawcy, dane odbiorcy, kwota ubezpieczenia, kwota pobrania, numer dokumentu źródłowego i numer dokumentu powiązanego. Pozostałe dane pobierane są z szablonu Comarch Shipping. Wrócimy teraz na listę zleceń, klikając Ogólne przesyłki kurierskie. Z tego poziomu widzimy, iż nowo wygenerowane zlecenie pojawiło się na liście. Z tego poziomu za pomocą ikon widocznych na dole ekranu istnieje możliwość aktualizacji danych. Przycisk umożliwia aktualizację danych, jeżeli na zapisanym w Comarch Shipping zleceniu nadania przesyłki zostaną zmienione dane odbiorcy lub nadawcy lub z poziomu aplikacji Comarch Shipping zostanie zarejestrowana przesyłka u kuriera bądź zamówiony kurier. Podglądu zlecenia nadania przesyłki w Comarch Shipping. Przycisk umożliwia podgląd zlecenia nadania przesyłki w aplikacji Comarch Shipping. Zatwierdzenia przesyłki i przekazania do nadania. Przycisk umożliwia zarejestrowanie przesyłki u kuriera, jeżeli nie była ona wcześniej zarejestrowana. Zamówienie kuriera. Przycisk umożliwia zamówienie kuriera dla zapisanych i zarejestrowanych dokumentów zlecenia nadania przesyłki. Wydruku protokołu odbioru. Przycisk umożliwia wydrukowanie protokołu odbioru. Wydruku listu przewozowego. Przycisk umożliwia wydrukowanie listu przewozowego. W przypadku chęci usunięcia dokumentu zlecenia nadania przesyłki istnieje taka możliwość wyłącznie dla zleceń, których stan zlecenia jest pusty bądź widnieje jako zapisane. Usunięcie zlecenia w Comarch ERP Optima skutkuje usunięciem zlecenia również w aplikacji Comarch Shipping.
Natomiast usunięcie zlecenia z pozostałymi stanami jest możliwe tylko w aplikacji Comarch Shipping.